Coś ściągam, ale mam nadzieję, że pierwszego listopada to nie będzie spotkanie ze zmarłymi. Siedzi. Pięknie. Siedzi. Piękny boss. Tu będzie ładnie. Very good. Very good. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Jest pierwszego listopada i ten film będzie wyjątkowy. Dedykuję go swojemu tacie. Życie bywa ironiczne, ponieważ w ubiegłym roku na pierwszego listopada dedykowałem film swojemu tacie biologicznemu, który zmarł już no, osiemnaście lat, dziewiętnaście lat temu. szóstego października, czyli niecały miesiąc temu, zmarł mój drugi tata. piątego października miał dwudziestą siódmą rocznicę ślubu z moją mamą. szóstego października e, zmarł, czy niecały miesiąc temu. Ja mu dedykuję ten film. Potęga przyrody. Może tak będzie lepiej widać. Coś pięknego. Wędka nieużywana przeze mnie w tym roku jeszcze. Poza kastem, którego dostałem od Remika, który też się pojawi, ale w następnym roku chyba. To to jest moja najmocniejsza wędka. dwadzieścia jeden pięćdziesiąt sześć. W związku z tym założymy sobie i potestujemy jerki od Robinsona. A później założymy sobie i potestujemy jeszcze slidera od Salmo, żeby nie było tylko, że samego Robinsona próbuję. Jerki z grzechotkami i będziemy sobie jerkować. Może jeszcze pojadę w jedno miejsce, a tam będzie mi zdecydowanie łatwiej rzucać po prostu. I chyba tak zrobię.
Jesteśmy już na innej miejscóweczce. Być może ktoś z Was będzie poznawał. To jest miejsce, w którym zaczynałem w tym roku, w tym sezonie nagrywać filmy wędkarskie. Zdecydowana zaleta jerków to ich zasięgi. Przynęty, które ekstremalnie daleko latają. Będę z wami szczery, nie wiem, jak szybko tonie. To też powinienem sobie najpierw sprawdzić. Pierwszy raz jestem z tymi jerkami nad wodą. Jeśli będzie rybka, ona powinna się zainteresować. Jeżeli nie będzie jej, to nie powinna. Liści zebrał. Czyli dałem mu za długo spadać. A zobaczmy. Oj, bardzo szybko tonie w porównaniu ze sliderem. Na pewno to, co jest różnicą, to tutaj takie wielkie oczko i brak kółka łącznikowego, który dodatkowo, jeżeli chodzi o Robinsona, to występuje. Kolejna różnica między Robinsonem a, e, a sliderem od Salmo. E, ten nie ma grzechotki. Dobra. Idziemy dalej, próbujemy dalej. Ech, kurwa. No dalej. Coś ściągam, ale mam nadzieję, że pierwszego listopada to nie będzie spotkanie ze zmarłymi.
Trochę creepy się robi, co? Mam nadzieję, że to worek z ziemniakami. O kurwa. Oddawać dżerka. Opa. Będę miał opcję, żeby przetestować sobie jedną rzecz. Może tak. Jeszcze tylko formalność. Kurwa, cały będę upierdolony od tego. Fajnie. Kolejne miejsce. Kolejni kusole. Słuchajcie, jesteśmy na czwartej miejscówce. I tutaj chciałbym założyć swojego najskuteczniejszego jerka. Jest to slider od Salmo, ale siódemka. U V-ka. Wolniutko sobie tonie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Trochę lata, co? Trochę lata. No hej. Co tam słychać? Uciekasz? Już jest tam na górze. Jeszcze się chowa. O, pa. Tam ma przejście, tu. Jeszcze wyżej. A tym drzewem na dół idzie. No to sytuacja wygląda w ten sposób, że jest bardzo pięknie. Fajnie sobie połazić tak ścieżkami. Polska złota jesień. pierwszego listopada. Zrobiło się zdecydowanie cieplej. Myślę, że w tej chwili koło dwunastu stopni. Zaczynałem, to było osiem. No i zdecydowanie po godzinie drugiej już. Nawet bliżej trzeciej. Odwiedziłem cztery miejscówy. Cztery miejscówki. Bez efektów. Czy jedyny efekt to taki, że zerwałem tego fluo snajpera od Robinsona, ale jeszcze dwa zostały. Walczę w tej chwili na slidera siódemkę, który no ma większe możliwości, bo on powinien większy zasięg ryb kusić, czy to dużego szczupaka, jeżeli taki akurat będzie, czy nawet mniejszego okonia. Zupełnie nic się nie dzieje. I na tej miejscówce skończę. Po prostu no nie jadę nigdzie dalej. Na kolejną myślę, że cztery wody odwiedziłem. Gdzieś coś powinno się wydarzyć. Teoretycznie. Jeszcze, nie, jeszcze się nie poddaję. Jeszcze się nie poddaję. Jeszcze może uda się znaleźć miejscówkę. A na tej miejscówce uda się znaleźć rybę.